Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na czerwiec. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do też wzięcia udziału, na przykład w kursie odczytu planu duszy, który odbędzie się online w czerwcu, trzynastego, czternastego, piętnastego. Kolejny termin to jest wrzesień, stacjonarny kurs w Bydgoszczy, dwudziestego dziewiątego, trzydziestego września i pierwszego października. No i ostatni kurs w tym roku będzie, będzie dziesiątego, zacznie się dziesiątego listopada i to właściwie będzie kurs online. Także do wyboru są trzy terminy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Jest też książka, którą można zakupić na stronie w w w kropka plan duszy kropka p l i możecie również skorzystać z czytania tarota, jeśli ktoś jest w potrzebie, czy też innego rodzaju wsparcia, czy takiego uświadomienia sobie, kim jestem, na przykład podczas sesji planu duszy. Także takie wiadomości wstępne. Czerwiec już za rogiem, właściwie już wielki czas, żeby te czytania zrobić. Także bardzo Wam dziękuję za obecność, za to, że jesteście tutaj, zaglądacie, komentujecie, piszecie do mnie i zapraszam już Was teraz na odczyty, tak, dla każdego znaku po kolei. Witam wszystkie bliźnięta w czytaniu na czerwiec. Jest to Wasz czas urodzinowo, także życzę Wam wszystkiego dobrego, najlepszego na urodziny, dużo zdrowia, pomyślności, żebyście się fajnie czuły, dużo miały radości, bawiły się podczas tego swojego czasu. Szczególnie fajnie, bo jest wiosna, jest ciepło, można wychodzić, można sobie zrobić na przykład piknik, jeśli ktoś chce, na świeżym powietrzu. Także zobaczymy, co tu u Was w trawie piszczy i zobaczymy, jak się karty poukładają. Dla bliźniąt troszeczkę dłuższe czytanie, rozszerzymy je w związku z tym, że macie urodziny i zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest główna energia tego miesiąca, czyli czerwca. Powiem, że jest to fajna karta, bo jest to księżniczka kielichów.
Dużo miłości, otwartego serca, jakiejś manifestacji wręcz, bo mamy Malkut, tak? Czyli jest tutaj zakochanie, nie musi to być zakochanie w kimś konkretnym, chociaż też może być, tak? Czyli może dla niektórych to być początek jakiejś miłości, fajnej przygody, spotkania kogoś, z kim będziecie chcieli być w bliskich kontaktach. Natomiast może to też być zakochanie się w tym pięknie tej ziemi, w robieniu czegoś, w oddaniu serca, włożeniu tego serca w coś, co daje Wam poczucie szczęścia i radości. Ja takie odnoszę wrażenie. Dużo świeżości, emocje też, wiadomo, bo jest to woda. Także możecie w tym miesiącu poczuć um, taki przypływ dobrej energii. Um, Możecie też poczuć, że macie też coś do zaofiarowania i działać w pozycji waszego serca, tak? Empatii też. Także zobaczymy, co ta świeżość tutaj wnosi jeszcze. Dodatkowo karty rozłożymy, żeby nie było gołosłownie i żeby nie było bez kontekstu. I zobaczymy taką wiosenną talię The Dreaming Way Tarot. Talię, która bardzo jest fajna na wiosnę. Tak, tak właśnie to czuję. I zwykle ją wyciągam na wiosnę <laughs> z jakiegoś schowka. Ok? Czyli popatrzmy, jaka jest wasza energia. To będzie to. Aha, no fajnie, bo mamy tutaj króla buław. Król buław to jest ogień. W porównaniu do wody to mamy tutaj właściwie kogoś, kto może być bardzo mm, doświadczony w takim um, działaniu, działaniu, które ma przynieść dużo kreatywności, ale też intymności. To jest ktoś, kto mm, dokładnie wie, jakie guziczki nacisnąć, żeby otrzymać e, czy uzyskać oczekiwany czy zamierzony efekt. E, to może być tak, że mm, będziecie to wy bardzo tutaj zaangażowani. Zaangażowani w jakąś e, relację. Może to będzie relacja e, ojciec-dziecko, może to być relacja na przykład szef e, podwładny. Te energie czasami się wymieniają, więc możecie tutaj e, odczuwać czasami właśnie ten przypływ, duży przypływ emocji albo zakochanie się w swoim e, szefie na przykład, tak? Mój szef, moja miłość. No, żartuję oczywiście, mogą być tu bardzo różne scenariusze. Na pewno jest tu król buław, który siedzi na drzewie życia w Chokma. To jest mądrość, to jest też podejmy, podejmy, podejmowanie jakichś ważnych decyzji um, życiowych, które będą wynikały z czakry serca, mam wrażenie, tak? Czyli z tej takiej najsilniejszej energii, która jest w nas. No zobaczmy jeszcze, co tutaj się więcej pojawi. Zobaczymy, co z przeszłości wpływa na ten czas. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Świat. Hmm. Karta Świat to jest zakończenie, to jest dopięcie wszystkiego na ostatni guzik. To jest może właśnie udanie się na zasłużony odpoczynek. Może tutaj być taka sytuacja, że ktoś będzie chciał przekazać swoje królestwo, czy swoją na przykład działalność, czy, czy firmę dzieciom i odejść na emeryturę, tak? Tutaj jest um, potrzeba podomykania. To jest tak, jakby zamykał się jakiś czas, okres w życiu waszym i tutaj potrzeba będzie um, zauważyć, że właśnie coś potrzebuje być zamknięte albo dokończone, żeby uzyskać satysfakcję, żeby też móc rozpocząć coś nowego. Bo tu jawi się już w głównej energii jakaś nowa rzecz, znaczy nowe uczucie być może. Natomiast karta Świat mówi, że tak, to jest moment, w którym coś trzeba dokończyć i to jest z przeszłości, to zakończenie, to tak jakbyście z przeszłości potrzebowali domknąć jak, jakiś etap i dopóki to nie będzie zrobione, to będzie Wam trudno iść dalej. Ok? Królowa buław. No właśnie, jest ktoś. Ktoś lub coś, jest taka jakość, taka energia. No, zobaczcie. O, teraz. Jest taka energia żeńska i męska. Wy pokazujecie się jako król buław, tutaj mamy w teraźniejszości królową buław. To jest tak, no właśnie, bliźnięta. Ja i świat. Ja i drugi człowiek. To jest tak jakby poszukiwanie tej jakości swojej, tego co ja, czym ja wibruję, poszukiwanie tego w drugim człowieku. Tu może się narodzić jakieś uczucie, być może bardzo takie, jakby to powiedzieć, gwałtowne, o tak. Gwałtowne uczucie pomiędzy ludźmi lub może to być pasja. Pasja, tak jak mówiłam, pasja, która się budzi, pasja, odnalezienie mojego powołania. To jest wejście w taką energię, która odbija jakby moją jakość wewnętrzną, czyli moją czakrę serca właśnie. Kim ja jestem i czym chcę zawojować świat, czy chcę moją pasją zarazić innych też. To może być w czerwcu bardzo ognisty czas, może to być też romans. No, wygląda, że ktoś znajdzie tutaj kogoś, kto bardzo podobnie jakby czuje czy działa.
To może być też przyjaźń, która się rozwija, która może się przerodzić później w jakieś uczucie. No, fajnie, na razie to się zapowiada. Zobaczmy, co dalej. No, zdecydowanie. Przynajmniej dla tych, którzy nie mają swojej drugiej połówki, tudzież są ta, też tacy, tacy, którzy mają drugą połówkę, ale tu jest zakochanie. Bliźnięta, zakochane bliźnięta. E, to jest harmonia wewnętrzna. Tutaj też można zobaczyć, że wchodzę w taki czas harmonijny, e, że jakby odnajduję się w świecie. E, odczuwam to, kim jestem. Odbijam się też jakby w lustrze, w oczach drugiego człowieka. To jest zakochanie, to jest też, to jest miłość dla mnie, dwójka kielichów, więc i miłość jest tutaj na stole w głównej energii. Więc mam wrażenie, że możecie być trochę zaskoczeni obrotem sytuacji, przynajmniej niektórzy z Was, bo nie mówię, nie twierdzę, że wszyscy się zaraz zakochają, no dobrze by było. I będą właśnie w takim stanie <laughs> zmierzać do lipca. Zobaczmy, co jeszcze tutaj się odkryje. Rozłożę wszystkie trzy karty teraz i to będzie porada, informacja. I tutaj mamy trzy miecze. Tutaj jest wyzwanie, sześć kielichów i gwiazda. Hm. Ciekawe. A moc karta lwa jest tutaj w, w tle. No, powiem tak. E, atmosfera jest gorąca. W sensie właśnie mocy. Mam moc, mogę działać, mogę wybierać, mogę iść zgodnie z tym, co mi podpowiada mój instynkt. Mogę też ten instynkt poskromić, jeśli zauważę, że to, co się otwiera, to jest coś, co może nie jest zgodne z, moi, z moimi przekonaniami, tak? Więc tutaj trzeba uważać, bo różnie to może działać. Natomiast powiem szczerze, że to czytanie jest bardzo, bardzo pozytywne. Tutaj też jest jakieś leczenie serca, jeśli chodzi o trójkę mieczy. Ona jest tutaj w pozycji porady, doradztwa, tak? Czyli co? Jaka tu jest informacja? Uwaga, żeby nie, nie zostać zranionym, żebyście potrafili się ochronić, żebyście też jakby zauważyli, że drugi człowiek to nie jest, to nie jestem ja, to jest osoba, która może działać zgodnie z jej planem duszy, może działać zgodnie z tym, co ma w sercu. I czasami no, może to być niezgodne z naszymi jakimiś założeniami, planami czy naszymi przekonaniami.
czy naszym planem duszy. Tutaj e, może to spotkanie, ta miłość e, przerodzić się w nienawiść, bo to jest bardzo łatwo przejść z jednego uczucia w drugie. Jeśli ci, co przeżyli nieudane związki, mają takie doświadczenie, to, to pewnie wiedzą, o czym mówię. Natomiast jako porada to jest to karta mówiąca, żeby uważać na słowa, na myśli, żeby nie wyobrażać sobie jakiegoś scenariusza poranionej duszy, czy, czy czegoś, co będzie trudne. Tutaj macie zwracać uwagę na to, żeby nie wejść za bardzo w jakąś sytuację, w której pozwolicie się zranić jeszcze raz, ochronić swoje serce. Tu ja mówiłam o czakrze serca. Tutaj jest duży rozwój i postęp. Tu jest duże też zrozumienie w tej trójce mieczy. To jest karta, która jest wbina na drzewie życia i to jest zrozumienie, zrozumienie sytuacji. W dwójce kielichów mamy wybór i mądrość, więc od Was zależy, bo każdy z nas ma wolną wolę, czy Wy będziecie wchodzić w jakąś relację, która może Was skrzywdzić, czy też nie. Ale tutaj wpływ jakiś, tak jak mówiłam wcześniej, ma przeszłość, karta świat, coś tutaj jest niedokończone. Trójka mieczy też może mówić o trzech do związku, czyli o jakimś romansie. Może to być romans, może to być spotkanie właśnie, zanim jeszcze rozwiążecie coś e, wcześniej, co istniało, to może się tak zdarzyć, że mm, będziecie już jedną nogą w innym. I tutaj to jest ostrzeżenie, to, jest, to może być wyzwanie właśnie, żeby zauważyć, że trzeba być w emocjonalnej równowadze, żeby nie wchodzić w jakieś relacje, kiedy jesteśmy w takim miejscu, gdzie nie ma tej równowagi, gdzie jesteśmy emocjonalnie niestabilni, bo to wtedy właśnie szukamy drugiej połówki albo kogoś, kto nas wysłucha, uszczęśliwi, pogłaszcze po głowie, bo przypominamy sobie na przykład dzieciństwo i to, co robili rodzice i poszukujemy właśnie kogoś, kto zastąpi nam mamę albo tatę. Więc tutaj e, takie, mm, takie skierowanie uwagi na czakrę serca, na swoje emocje, na przeszłość, którą w jakimś sensie trzeba uwolnić, zakończyć. Świetnym narzędziem jest radykalne wybaczanie, o którym ostatnio dosyć często wspominam. Um, I można tutaj przebaczyć rodzicom, czy odpuścić, czy zobaczyć w ogóle, co tam się kryje w naszych zranionych sercach, tak? Bo przychodzimy tutaj po doświadczenia i nieraz się tak dzieje, że dostajemy taką porcję doświadczeń, jak jesteśmy mali i łykamy to i, i nagrywamy sobie na twardy dysk. Później trudno żyć czasem, bo odpala nam się w ogóle taki scenariusz jakiś z przeszłości. Generalnie czytanie, tak jak mówiłam, jest bardzo pozytywne i jeszcze karta gwiazdy jest tutaj Jest tutaj rezultatem. I ten rezultat pokazuje się jako idealne rozwiązanie, jako bycie kimś, kto przyciąga do swojego życia swoje przeznaczenie, swoją partnerkę czy partnera, kogoś, kto jest tutaj nam przeznaczony. Przynajmniej dla niektórych z Was, którzy na przykład jeszcze nie mają drugiej połówki, już są singlami, to może być człowiek, z którym przejdę przez resztę życia wspólnie. To jest też nadzieja, nadzieja, że wszystko poukłada się, że tutaj wszystko będzie idealne, tak jak tylko to może być w naszym życiu ziemskim. I macie tutaj moc wokół Was, moc do działania, moc do tego, żeby kierować też swoim myśleniem, swoim czuciem, swoim, swoim słowem. Więc trzeba tutaj być, jakby zamontować sobie ten filtr pomiędzy umysłem a ustami, żeby powiedzieć to, co jest istotne i ważne. Czasami mówimy, bo jesteśmy zdenerwowani i wtedy właściwie mówimy, co nam ślina na język przyniesie, niekoniecznie jest to przemyślane, więc lepiej czasami zatrzymać się, jeśli chce się wylać z nas taki potok słów, który właściwie potem, kiedy przeanalizujemy sytuację, wyda nam się zupełnie niepotrzebny. Także tak to wygląda. Mam wrażenie, że te dzbany tutaj w tej karcie gwiazdy i w dwóch kielichach, one najpierw są kielichami, a potem dochodzą do takiego miejsca, w którym przeradzają się w takie wielkie dzbany. Dzbany, które łączą się razem po to, żeby razem wspólnie stworzyć jakąś wielką unię. Tak? Także czerwiec zapowiada się naprawdę fajnie. Zobaczymy, co jeszcze tutaj do Was przyjdzie, jeśli chodzi o pracę, miłość i finanse. I zobaczymy po dwie karty na każdą pozycję. Praca, miłość, praca, miłość, finanse. Chociaż mam ochotę wyjąć talię, którą tą samą, tylko nowszą. Właśnie, tą samą talię, ale nowszą, do tego, żeby tutaj zrobić Wam rozszerzenie. Zobaczymy, czy się jakieś karty powtórzą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i popatrzymy na pracę, miłość i finanse.
Tudzież można powiedzieć, że praca, kariera, um, związki i finanse, czy materia, można tak, tak to przekazać. Mogę przesunąć troszeczkę te karty, żeby zrobić miejsce. No i tak, otworzymy tą talię jeszcze. Dobrze. Popatrzymy. Ok, tutaj mamy karierę, trzy buławy i mag. No tutaj się coś rozwija fajnego. No właśnie, powtarza się tutaj w związkach karta świat i śmierć. Tu jest jakaś transformacja, widzicie? Tu jest coś, co mocno się zmienić może u Was. Finanse. Tak jakbyście mieli wejść w nowy etap. Coś tutaj się będzie działo, dużo się może dziać. Um, jeśli chodzi właśnie o te wszystkie karty. Popatrzmy najpierw na karierę, pracę. Tak jak mówiłam, trzy buławy to jest zrozumienie, że tutaj czeka mnie tylko i wyłącznie sukces, że mogę zacząć od początku, ale rzeczywiście potrzebuję się przyłożyć. Może się otworzyć jakaś przestrzeń na to, żeby wejść i, i być na wyższym stanowisku, jakiś awans. To może być taki czarodziejski czas, że nagle się pojawi coś nowego. Czy to nowa praca, czy to nowa kariera, nawet w takim sensie, że nie spodziewaliście się, że może coś takiego się zjawić u Was w życiu. Także wygląda to bardzo, bardzo fajnie, jeśli chodzi o karierę. I ten ogień Wam towarzyszy tutaj. Natomiast jeśli chodzi o miłość czy związki, pojawił się znowu ten sam mężczyzna, czyli karta świat. I tutaj to mamy z przeszłości informację o czymś, co potrzebuje być w jakimś sensie dokończone, domknięte, zaklepane, przyklepane, czyli też wybaczone, żeby poczuć satysfakcję z tego, że teraz przechodzimy jakiś czas transformacji. To może nie być łatwe. Dla niektórych to może być rozpad jednego związku, wejście w drugi. Dla innych to może być transformacja wewnątrz związku albo w was samych też. Czasami my potrzebujemy coś dokończyć właśnie z przeszłości i transformować, czyli przerabiać. Tutaj mamy kartę Skorpiona, tak? Karta śmierci jest taką głębią emocjonalna, czasami taka jazda Więc może tutaj być e, duży zastrzyk, ale robić to, ale robić to będziecie sami. Tutaj nikt Was do tego nie zmusza, to jakby mm, intuicyjnie będziecie czuli, że tutaj właśnie czas, żeby coś przeciąć, odciąć, zamknąć i przemienić w nowe życie. E, dla Was indywidualnie, czy dla Waszych związków to może być bardzo uzdrawiają-, uzdrawiający czas. Jeśli natomiast popatrzymy na materię, to mamy dwie karty Arkan Wielkich i tutaj mamy Zmartwychwstanie i Rydwan. Czyli co? Jakaś tutaj nowa szansa. Jakby ktoś, czy wszechświat daje Wam tu drugą szansę, żeby w materialnym świecie przeżyć jakąś nową przygodę, podróż właśnie po pieniądze. Może to, mogą to być wyjazdy jakieś. Może to być praca za granicą, może to być też jakaś podróż służbowa, która nagle jakby pokaże coś, jakąś mm, sytuację, która powtarzać się może, albo otworzy się po raz kolejny ten sam portal, który wcześniej był, kiedy wcześniej nie udało Wam się odpowiedzieć na to wołanie. Natomiast tutaj możecie otrzymać jakiś zastrzyk też gotówki, po to, żeby spędzić też dobrze na przykład uroczo swoje wakacje, czego Wam życzę oczywiście. Także w finansach może być też duży przepływ. Karta raka tutaj, Rydwan, to jest też równowaga i utrzymywanie jakiegoś balansu, tak, w tej, w tym przepływie tych pieniędzy. Czyli też zwróćcie uwagę na to, co wydaje, na co wydaje, ile przychodzi pieniędzy, bo to też jest istotne, tak? Także tak to wyszło. Zobaczymy jeszcze kartę wyroczni na samo zakończenie dla Was. Zobaczymy, co tutaj się domknie, zamknie, co karty nam jeszcze tutaj mogą dodać. Jedna karta dla bliźniąt na ten miły czas urodzinowy. Ta karta mówi, żebyście wprowadzili w swoje życie prostotę. Żebyście zaczęli cieszyć się takimi zwyczajnymi rzeczami, jak na przykład poukładać sobie, posprzątać swoje życie. No i to jest właśnie tutaj na przykład związki mocno. Poukładać, posprzątać w swoich związkach, e, zrobić jakieś, jakiś ład i porządek. E, żeby też fizycznie mm, wyczyścić swój dom z niepotrzebnych rzeczy. E, żeby sobie poukładać pewne Na przykład przedmioty, rzeczy zimowe odłożyć, wyciągnąć letnie. Oczywiście każdy tak robi, natomiast mamy tendencję, przynajmniej no nie wszyscy, ale niektórzy, do tego, żeby zostawiać coś na później, żeby przesuwać w czasie, albo żeby mm, trzymać rzeczy, których właściwie nie nosimy. Nie nosiliśmy rok, powinniśmy się ich pozbyć, bo zazwyczaj idziemy i kupujemy następne. Także mm, zwykłe rzeczy, gotowanie, sprzątanie, mycie okien, nie wiem, robienie y, jakiejś pracy w ogródku, to może być dla Was bardzo, bardzo dobry czas, ale tak jak powiedziałam, może też to dotyczyć e, wasz porządkowania Waszego życia w sensie uproszczenia związków, wyciągnięcia na jaw jakiejś prawdy, która gdzieś tam jest, potrzebuje się uwolnić i potrzebuje zobaczyć światło dzienne. Także może być bardzo intensywnie. Nie mówię, że wszyscy tak będą mieli, natomiast te energie sprzyjają tutaj takiej wybieraniu takiej harmonii, zwracaniu uwagi na swoją empatię, na swoje emocje, uczucia. Także bądźcie czujni, bądźcie uważni, obserwujcie siebie, a wasze jestestwo powie wam wszystko. Także życzę Wam bardzo, bardzo udanego czerwca, ciepłego, wspaniałego i totalnie fantastycznych urodzin. Do zobaczenia.